Chciałabym wykonać z Wami ćwiczenia aktywizujące zarówno prawą, jak i lewą półkulę mózgu. Ćwiczenie to ma także wspomagać doskonalenie koncentracji, sprawności dłoni i koordynacji ręka-oko. Do przygotowania tego ćwiczenia będą nam potrzebne plansze, które dla Was przygotowałam, oraz nakrętki po butelkach plastikowych. Jeżeli nie macie w domu nakrętek, można je wykonać palcami. Aby ułatwić dzieciom to zadanie, proponuję unieruchomić kartkę taśmą klejącą bądź też książkami. Bierzemy nakrętki do prawej i lewej dłoni i prowadzimy do przodu. Odkładamy kartę i bierzemy kolejną. Czynności te oczywiście można powtarzać. Życzę Wam miłej zabawy. Do zobaczenia.